Więc stowarzyszenie ma w swojej misji kilka celów. Po pierwsze to jest aktywizacja i integracja środowiska członków rad nadzorczych. Po drugie to jest promowanie zasad dobrego nadzoru właścicielskiego, wzmocnienie też zaufania do, do rad nadzorczych na rynku, a także samokształcenie i wspieranie merytoryczne członków rad nadzorczych po to, żeby byli lepiej przygotowani do pełnienia tej funkcji. Jedną z przyczyn jest właśnie to, że nie było do tej pory takiej prawdziwej organizacji na naszym rynku, która by zrzeszała członków rad nadzorczych. Podczas gdy w krajach nawet znacznie mniejszych niż Polska, w naszym regionie, takich jak Słowenia, Rumunia, w każdym kraju właściwie są to prężnie działające duże organizacje. Jest to aż wręcz trudne do, do zrozumienia, dlaczego w Polsce do, dotychczas się taka organizacja nie, nie rozwinęła. Nasze stowarzyszenie zostało niecałe trzy lata temu założone i się dynamicznie rozwija. Mamy już prawie czterdzieści członków. I wydaje mi się, że to jest jedna z przyczyn, dla których, dla których te, te, ta jakość nadzoru właścicielskiego jest, jest niska, dlatego że po prostu jak jest głos na rynku, który promuje dobre zasady, pozwala też znaleźć lepszych członków do danej roli, wiadomo do kogo się można zgłosić, to po prostu buduje to, będzie budować to lepszą jakość nadzoru właścicielskiego. Problem sukcesji w Polsce zdecydowanie istnieje już od wielu, wielu lat i z każdym rokiem właściwie coraz dłużej, coraz więcej się o nim mówi i będzie mówić, dlatego że no, pokolenie tych przedsiębiorców, którzy budowali swoje firmy, zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych, no, musi się coraz, w coraz większym stopniu wycofywać już z takiego aktywnego nadzoru nad biznesem. I to jest na pewno jeden z koronnych argumentów za tym, żeby wzmocnić jakość nadzoru właścicielskiego, no bo wiadomo, że przy takim przejściu w następne pokolenie bardzo się przydadzą osoby, które mają niezależny ogląd i wesprą młode pokolenie w nad dobrym nadzorze właścicielskim nad biznesami. Po pierwsze to promujemy też zasady dobrego nadzoru właścicielskiego na rynku. Po drugie samokształcenie członków. Organizujemy regularnie warsztaty merytoryczne, które dopomagają wzbogacić i doświadczenie i wiedzę merytoryczną członków w wykonywaniu tej roli. Zdecydowanie trzeba patrzeć na, na zachód, zwłaszcza na te kraje, gdzie mamy rozwinięte rynki kapitałowe, w, w, na czele ze Stanami Zjednoczonymi, Wielką Brytanią. No, na tamtych rynkach rola takiego niezależnego członka Rady Nadzorczej, czyli non-executive directors, jest, jest czymś oczywistym w spółkach giełdowych, niegiełdowych, nawet w startupach z Doliny Krzemowej. Jest to po prostu postrzegane w tej chwili jako nieodzowny element sukcesu biznesowego, żeby mieć też to niezależne spojrzenie ludzi po prostu, którzy na poziomie nadzoru, a nie, za, nie tylko zarządczym, tylko też nadzoru właśnie, zapewnią profesjonalizm i, i dobrą jakość.